Gry to samo zło.
Tia, a Makłowicz lata w kosmos, chociaż w sumie. Co rzeczywiście dają nam gry?
Zeza, zgarbione plecy i brak przyszłości.
Cicho dziadzia, to nie Chińczyk czy Bierki. Gry rozwijają wiele naszych umiejętności. Przykład, grając w FIFA czy PESA zwiększamy naszą świadomość odnośnie trwałości materiałów i jakości wykonania padów. <laughs> Jednak tak na serio. Gry MOBA czy strategiczne poprawiają tempo reakcji myślenia logicznego na zmieniające się warunki. Strzelanki, refleks typu ręka-oko. Dodatkowo grając na wyższych rangach wchodzi myślenie strategiczne. Przygodowe relaksują. Gry typu Minecraft mają niesamowity wpływ na rozwój myślenia przestrzennego i projektowania. A co jeszcze? Sru. Super znajomości, nawet te międzynarodowe, rozwój języków obcych, pasję do tworzenia gier, kształcenia się w tym kierunku. Niektóre gry wymagają ruchu, a ruch to zdrowie. I drodzy rodzice, wiem na swoim przykładzie, pracując z ludźmi w różnym wieku, gry to świetny biznes i warto w niego iść. Cześć misiaczki.